W opisie znajduje się link do strony G2A, na której można kupować przeróżne klucze do gier, więc polecam się zainteresować. Pulchny niedźwiedź.
Tak, wiem, za mną jest syf, natomiast dzisiaj miał być Risen, ale no, nie wytrzymałem i muszę nagrać ten film, bo tak się składa, że obejrzałem ostatnio serial, który no siedzi we mnie. Siedzi we mnie jak taki homoseksualny włamywacz i nie wiem za bardzo, co zrobić, więc muszę to z siebie wyrzucić, bo no tego już za wiele. Tego już naprawdę za wiele. Najpierw World of Warcraft, a teraz Dragon Age, ale po kolei. Ja jestem Pulchny Niedźwiedź, ale to wiecie, dobra, nieważne. Niedawno wyszedł nowy serial z uniwersum Dragon Age, a nazywa się Dragon Age Absolution. Być może o nim słyszeliście, ale duże prawdopodobieństwo jest, że nie, bo nie ukrywam, jego kampania reklamowa w sumie była żadna i nie za bardzo wiem, do kogo ten serial miał być skierowany. No bo z jednej strony wydawać by się mogło, że jest to serial, który chciał zrobić dokładnie to samo, co zrobiło Arcane, a Arcane zrobiło to w iście mistrzowskim stylu, czyli zahajpowało ludzi na League of Legends. No być może już nie pamiętacie, ale kiedy Arcane wyszło, no to wszyscy na tego Lola się rzucili. Ba, nawet ja, pomimo tego, że byłem zadeklarowanym wrogiem numer 1 League of Legends i uważałem, że tylko ameby umysłowe są w stanie cieszyć się tą grą, zagrałem, bo uznałem, że na jakiś krótki czas mogę być amebą umysłową, która się cieszy League of Legends. No grunt rzecz, że no po to się robi tego typu seriale zazwyczaj, żeby zahajpować ludzi, żeby zrobić reklamę, żeby pokazać coś fajnego, pokazać fajne elementy na przykład świata, który znamy z gier. No i mamy zapowiedź serialu Dragon Age Absolution. No i co z tym idzie? Pierwszy trailer, który w sumie w ogóle nie wygląda jak Dragon Age i pamiętam, że moją pierwszą reakcją na trailer Dragon Age Absolution było, no to nie jest Dragon Age, to jakieś D&D zwyczajne, typowe, ale może się mylę, dam temu serialowi szansę, pomyślałem, bo też pamiętajcie, nie ma co skreślać bułki chleba już na początku. Jak ją posmarujecie nutellą, to może być naprawdę smaczna. Więc gdy już ten serial wyszedł, dałem mu szansę i nawet zachęciłem moją dziewczynę, by obejrzała ten serial ze mną. I zmarnowałem wieczór, bo no w sumie tyle mi zajęło obejrzenie go, to raptem 6 odcinków. 6 odcinków, które nie mam żadnego pojęcia, po co powstały, w jakim celu, kto to wymyślił i dlaczego. Ale po kolei. Uniwersum Dragon Age'a no, jest jakie jest i na pewno fani uniwersum Dragon Age'a nie mają lekko. Zaczynamy od Dragon Age Origins, które było moim zdaniem naprawdę solidnym uniwersum fantasy, solidną taką podstawą pod uniwersum fantasy. Nawet pomimo tego, że pojawiały się głosy, że to sztampa, wiecie, sztampowe walki z mrocznymi pomiotami, wielkie zagrożenie, wielkie zło, armię, znamy to. Dobrze, ale to, że coś znamy, to, że coś jest sztampowe, wcale nie oznacza, że nie może być fajne. Wszystko zależy od tego, jak to podasz. I często też ludzie mają takie podejście, że o Boże, znowu wielka armia zła i zniszczenia, czyli jest słabe. No nie do końca, bo na przykład Gra o Tron potrafiła nawet na to zahajpować, bo co by nie mówić o Grze o Tron i tutaj każdy pewnie przyzna mi rację, pomimo problemów ostatniego sezonu Gry o Tron i tak wszyscy czekali na te zwieńczenie tej historii, na ten najazd, na to Winterfell, na tę bitwę, która no, była ciemna i straszna, ale ja pamiętam, jak ja oglądałem tę bitwę, chociaż niewiele widziałem, ale trzymała mnie w napięciu, bo to był taki moment kulminacyjny, epicki. Czasem od takiego uniwersum fantasy wymagamy tej właśnie epickości, przy czym epickość to chyba nie jest dobre słowo, bo w języku polskim epickość oznacza coś innego. No nieważne. Grunt rzecz, że sztampa czasem jest fajna i trzeba to zrozumieć. Nie trzeba za każdym razem próbować szukać koła na nowo, a raczej wynajdywać, bo no, szukać go nie musimy, jest wokół nas, w samochodach. Więc przejdźmy do tego Dragon Age'a Origins. Było no, takim typowym fantasy, ale miało swój charakter, swoją tożsamość, wyróżniało się na tle innych uniwersów, wyróżniało się między innymi swoją dojrzałością i dojrzałym podejściem do trudnych tematów. Dajmy na to taki temat wiary. W Dragon Age'u on nie był poruszony tak jak na przykład w wielu dzisiejszych typowych fantasy, że jeżeli mamy kogoś, kto wierzy w Boga i jest to jeden Bóg, a nie wielu bogów, nie jest to wiara tak zwana politeistyczna. Tak sprawdziłem, politeizm z grecka liczny, tak, Bóg, tenos, wielobóstwo. Musiałem się upewnić, że nie jestem głupki. A monoteizm to wiara w jednego Boga, taka ciekawostka. <laughs> Niedźwiedź uczy i bawi. Jeżeli mamy jakieś uniwersum i jest tam wiara w jednego Boga, to zazwyczaj jest to fanatyzm, skrajne zło, trzeba to powstrzymać. Nawet w uniwersum World of Warcraft powoli idziemy w tym kierunku, że wszyscy dobrzy wierzyli w światłość, a okazuje się, że ta światłość nie jest do końca taka dobra i coraz więcej jest tych fanatyków. Wiecie, o co chodzi, nie? Tylko że jeżeli już poruszamy temat wiary, to nie możemy tego robić w ten sposób. Albo robimy wszystko czarno-białe, czyli są dobrzy i źli i tyle. Albo jeżeli już poruszamy temat wiary, no to trzeba do tego podejść dojrzale, z odpowiedzialnością tego, co robimy, czyli przedstawić wszystkie strony szarości, a co z tym idzie, przedstawić wiarę zarówno z dobrej, jak i złej strony. No i jeżeli chodzi o Dragon Age'a, no to Origins robił to naprawdę bardzo, bardzo solidnie, bardzo dobrze. Stworzył taki skomplikowany system polityczny, w którym wiara, ten kościół Dragon Age'a grał całkiem sporą rolę. Potem mamy Dragon Age'a 2, który chociaż jako gra nie był może wybitny, no to pod względem historii świata dalej zachowywał tę tożsamość, którą znaliśmy z Dragon Age Origins. Dalej mieliśmy tutaj całkiem ciekawe spojrzenie na te konflikty magów i templariuszy, które były zakorzenione w religii właśnie. No i potem mamy Dragon Age'a 3, który no gdzieś tam przepadł w mrokach dziejów, bo zaraz po Dragon Age'u 3 wyszedł Wiedźmin 3. No i nie oszukujmy się, z Wiedźminem 3 to Dragon Age 3 konkurować nie mógł. To nie była zła gra, ale to też nie było już to samo. Dragon Age Inkwizycja zatracił całkowicie to, co czyniło Dragon Age'a Dragon Age'em, aczkolwiek wciąż niektóre elementy były moim zdaniem całkiem solidnie zrobione, jak chociażby wątek Solasa, nie będę was spoilerował. Grunt rzecz, że jeżeli ktoś był fanem Dragon Age'a Origins i dwójki, no to Trójką mógł się po prostu rozczarować, mógł powiedzieć, nie, to nie jest to samo, ale jeżeli ktoś zaczął swoją przygodę od Inkwizycji, to mógł wchłonąć się w ten świat, chociaż moim zdaniem dalej wiele tracił, nie znając Originsa, to wciąż w Inkwizycji mógł wchłonąć się w ten świat. No dobra, ale przejdźmy do tematu tego serialu nieszczęsnego, więc co dostajemy w serialu? Czy dostajemy w serialu wygląd świata taki, jak mieliśmy go w Origins i dwójce, czy też ten z Inkwizycji? Otóż żaden. I to jest najśmieszniejsze, bo Absolution od samego początku było pewne, że nie będzie wielkim hitem. To nie miało być Arcane, to nawet nie miało takich pieniędzy, by być Arcane'em, więc jedyne, co ten serial mógł chcieć osiągnąć, to na nowo rozbudzić jakąś taką frajdę z tego uniwersum, na nowo pobudzić widownię, która już z Dragon Age'em była zaznajomiona, lub ewentualnie tam kilka nowych osób do siebie przyciągnąć, no bo też zbliżamy się powoli do premiery Dragon Age'a 4. Bardzo dobry ruch marketingowy tak naprawdę. Tylko problem polega na tym, że jak chcecie jakoś, nie wiem, zainteresować ludzi uniwersum Dragon Age'a, jeżeli wasz serial nie nawiązuje ani do Inkwizycji, ani do dwójki, ani do jedynki, tworzy typowe D&D, bo okazuje się, że guess what, trailery nie kłamały, mamy typowe D&D, które nie ma żadnego przełożenia na uniwersum Dragon Age'a. Powiem więcej, tam nawet historii jako tako nie ma. A więc przejdźmy na chwilę do historii, uwaga, będą spoilery. Mamy historię, w której pojawiają się bohaterowie. Nazwijmy ich roboczo bohaterami, jest ich bodajże 5. No i zgadnijcie, ilu z tych bohaterów jest homoseksualny. Na 5 bohaterów homoseksualnych jest 4. Tak, czwórka bohaterów jest homoseksualna. I teraz zastanówcie się, po co ja to o tym mówię? Niedźwiedziu, dlaczego ty w ogóle poruszasz ten temat? Po co? W jakim celu? Co ci to przeszkadza? Nie! Ale wiecie, dlaczego poruszam ten temat? Bo serial porusza w zasadzie tylko ten temat. Zdaje się, że cały serial kręci się wokół tego, że na początku dowiadujemy się, że te postacie są homoseksualne, i w zasadzie na końcu też są homoseksualne. I non-stop jest to pchane ludziom tak po prostu w twarz, że patrzcie, oni tutaj są homoseksualni. O, patrzcie, one lubią się całować. Natomiast jeżeli chodzi o wszystko inne, tam nie ma żadnej logiki. Te postacie często nie zachowują się jak prawdziwe postacie, podejmują decyzje głupie, decyzje, które nie są niczym uwarunkowane. Mamy postać niewolnicy, która jakimś niewytłumaczonym sposobem, pomimo tego, że uwaga, całe swoje życie, jedyne co znała, to niewola. Całe życie była uczona, że jest gorsza od ludzi i musi ich strzec, ta niewolnica jest normalnym, chodzącym, dobrym członkiem społeczeństwa. I o dziwo, nikt nie ma z tym problemu. Nikt, żaden recenzent tego serialu gównianego nie zastanowił się, czy ta postać w ogóle ma sens. Pomijając już, że to jest uniwersum fantasy, nie wiem, może znalazła magiczne grzyby, które przywróciły jej rozum, ale wyobraźcie sobie sytuację, że macie niewolnicę, która całe życie była niewolnikiem. Weźcie to nawet przełóżcie na normalny świat. Jeżeli jesteście całe życie niewolnikiem, nie znacie niczego poza tym.
I nie powinniście móc z łatwością mordować ludzi, których uważacie za lepszych od siebie. Jest jakiś powód, dla którego ludzie nie zabijają się o byle pierdołę na ulicy, no bo jednak są uczeni, że tak nie wypada. Są uczeni, że prawo wtedy będzie ich ścigać, prawda? Nie powinniśmy, nie wiem, pluć na człowieka na ulicy, bo ten człowiek wiemy, że może nas uderzyć w twarz, więc mamy jakiś instynkt samozachowawczy. Natomiast ta elfka, bo to elfka była, ta niewolnica, pomimo tego, że była uczona, że jeżeli chociażby spojrzy krzywo na człowieka, to odetniemy jej uszy, nie wiem, zabijemy całą rodzinę. Ta elfka, pomimo tego, że całe życie była niewolnicą, ona nie wyróżnia się niczym na tle normalnych ludzi, poza tym, że jest troszeczkę bardziej edgy, bo była niewolnicą. Ale co ważniejsze, bo to, że ona była niewolnicą, to nie jest ciekawe. Niech serial nie porusza tego wątku. Po co? Skupmy się na fakcie, że wiecie, kto jej pomógł z tego niewolnictwa wyjść, kto jej pokazał, jak wygląda świat? Oczywiście kobieta, czarodziejka, <laughs> lesbijka, bo oczywiście ta niewolnica też jest homoseksualna, to jest oczywista oczywistość. I to jest cały motor napędowy tego serialu, czyli elfka kocha czarodziejkę, krasnolud kocha jakiegoś tam człowieka. Natomiast Qunari, bo mamy też Qunari, jest najprawdopodobniej biseksualna, co często pokazuje. I właśnie, przejdźmy do tematu Qunari, bo to też ciekawe. Jeżeli chodzi o uniwersum Dragon Age'a, no to mamy zarówno takie typowe dla uniwersów fantasy klimaty, jak elfy, krasnoludy, ludzkie królestwa, ale mamy też coś nietypowego. Mamy Qunari, którzy podążają drogą Kun. I kiedy słyszymy o Dragon Age'u, to właśnie to jest jedna z najciekawszych rzeczy, jakie można przedstawić. Qunari, Kun, oni są na tyle nietypowi, że aż chcemy zgłębiać ich kulturę bardziej, chcemy zobaczyć, co takiego twórcom udało się wykreować. Tak samo jak w Arcane'ie chcieliśmy zobaczyć to Piltover, chcieliśmy zobaczyć ten Zaun, jak to wszystko tam funkcjonuje, bo to było inne, ciekawe i Arcane nam to dostarczyło. Dragon Age natomiast sprawą swojego serialu miał nam po prostu pokazać to, co to uniwersum ma do zaoferowania, więc zdecydowano się na umieszczenie akcji w Tevinterze, przy czym <laughs> naprawdę ten Tevinter zupełnie niczym nie wyróżnia się na tle normalnych miast. Powiem więcej, wypada tragicznie. Grając w gry i słysząc o Tevinterze, o Imperium Tevinter, potężnym imperium rządzonym przez magów, mamy pewną wizję w głowie tego, jak to mogłoby fajnie wyglądać. Serial niszczy tę wizję całkowicie. Tevinterczyków przedstawia jako totalnych kretynów, idiotów, bez jakiegokolwiek pomysłu na siebie. Ponadto grupa randomowych typów jest w stanie przebić się przez całe miasto bez żadnego problemu, wybić wszystkie straże jednego miasta, w którym znajduje się lokalny papież tego uniwersum. Nie ma z tym kompletnie żadnego problemu, bo uwaga, wiecie, dlaczego oni się przebijają? Ponieważ <laughs> oni są homoseksualni i tak bardzo się lubią, że ufają sobie bezgranicznie i kiedy widzą, że ich ukochany jest w potrzebie, to biegną mu na pomoc. Mają nagle taki przypływ energii, bo potęga miłości jak zawsze musi zwyciężyć. No i jeżeli to już nie jest sztampa, to ja nie wiem, co jest sztampą. I tak, wiem, co mówiłem o sztampowych podejściach, o sztampie, że ona może być fajna, ale w tym wypadku nie jest. I nie przez te wątki homoseksualne, tylko przez to, Jak zostało to poprowadzone? Jeżeli chcecie opowiedzieć historię o tym, że mamy potęgę miłości, radości, szczęścia i dostatku, o tym, że miłość zawsze zwycięży, to ta historia musi o tym opowiadać. A jeżeli ta historia jest zupełnie o czymś innym, bo jest o włamie, ale równocześnie jest o homoseksualnych związkach i równocześnie jest o w sumie niewolnictwie i wolności i masz to wszystko przedstawić w 6 odcinków? No sorry bardzo. No ale wróćmy do tematu Qunari. Ach, wybitna Qunari, jak ja mówiłem, niesamowita rasa, coś, co naprawdę wyróżnia Dragon Age. To tak jak mamy Gwiezdne Wojny, tak? To wyróżnia Gwiezdne Wojny na tle innych uniwersów science fiction, chociażby do Jedi, więc jeżeli mielibyście zrobić jakiś serial w uniwersum Gwiezdnych Wojen, ale jeszcze przed Gwiezdnymi Wojnami, dajmy to, że do tej pory Gwiezdne Wojny były tylko grami, no to co umieszczacie w tym serialu chociaż na chwilę? No, to chyba dość oczywiste, Jedi, prawda? Natomiast uniwersum Dragon Age'a ma chociażby swoich Qunari, czy też Szarych Strażników, natomiast serial postanowił, owszem, umieścić Qunari, przy czym zupełnie ona nie zachowuje się jak Qunari, bo to widać, że to nie jest Qunari, która jest Qunari. To jest Qunari z wyglądu, ale nie z charakteru. Nie ma zupełnie nic wspólnego z Qunari i da się to wytłumaczyć lorowo. Oczywiście istnieją Qunari, którzy nie podążają tą drogą Kun, są tak zwanymi Tal-Vashoth, ale no, jeżeli już dajecie jakąś postać Qunari do swojej historii, to dlaczego czynicie ją jak najbardziej taką mało kunarową? Jeżeli chcecie jakkolwiek zainteresować ludzi tym uniwersum, dlaczego nie pokazujecie tego, co to uniwersum ma najlepsze do zaoferowania? Dlaczego skupiacie się na tym, by pokazać, że 4 na 5 postaci jest homoseksualna i dlaczego skupiacie się non-stop, by pokazywać, jak to bardzo oni do siebie, kurczę, gdzieś tam klną, zamiast pokazać coś fajnego. Macie 6 odcinków, pokażcie to uniwersum, zatizujcie może Dragon Age'a 4, sprawdźcie, żeby ludzie wyczekiwali na kolejny sezon, bo na ten moment nawet ja, pomimo tego, że zazwyczaj oglądam wszystko jak leci, nie byłbym chyba w stanie przez kolejny sezon tego gówna przebrnąć, bo to, co pokazali, było tragiczne. Jedyne, co było dobre w tym serialu, to no, animacja. Animacja była całkiem solidna i tutaj to mnie boli najbardziej, bo czytając recenzję tego serialu, często widzę, że recenzenci, czy to angielscy, czy to polscy, dają mu na przykład 7 na 10, 8 na 10 i tam chwalą. Animacja płynna, super, bardzo podoba im się, nie, muzyka, że te walki, super choreografia, tylko historia bardzo słaba, 8 na 10. No kurwa. Historia bardzo słaba w serialu, który opowiada historię i dajemy temu 8 na 10? Na jakim świecie przyszło nam żyć, że nagle historia stała się tak mało znacząca? O, machają toporem, ładnie strzelają magią, to już wszystko reszta mnie nie interesuje, mogą mnie pocałować w dupę, historia mogłoby jej nie być. Najlepiej jakby tam jakieś kwadraty się przemieszczały, ale u nich one się ładnie przemieszczają, nie potrzebuję żadnej historii, chcę tylko popatrzeć, jak machają toporem. Nie rozumiem, może ja nie pasuję do tego świata, może żyję w innym jakimś wymiarze, w innej rzeczywistości, ale dla mnie, jeżeli chodzi o serial, który opowiada jakąś historię, ta historia musi być dobra, a jeżeli ta historia jest tak tragicznie poprowadzona i naprawdę nie jestem w stanie wam wytłumaczyć, jak Bardzo tragiczna jest to opowieść. Żeby wam to wytłumaczyć, musiałbym się zagłębić w każdy odcinek po kolei i go analizować. Może to kiedyś zrobię, ale naprawdę trzymajcie się z dala od tego serialu. Tragedia, nie ma nic wspólnego z Dragon Age'em i wątpię, by jakkolwiek zainteresowała kogokolwiek uniwersum Dragon Age'a, no bo to, co ten serial pokazał, znamy już z D&D. Różnica polega na tym, że my wiemy, że D&D ma być takie. My wiemy, że D&D ma być takie proste, bo jest to uniwersum przeznaczone do tworzenia tam papierowych RPG-ów. Tak samo jak wiemy, że na przykład Vox Machina jest wzorowana na jakichś tam przygodach zaczerpniętych z papierowych RPG-ów, jakiejś tam grupy RPG-owej, więc potrafimy po prostu spojrzeć na to inaczej. To jest taka komedia z elementami dramy, ale rozumiemy to i wiemy, że to uniwersum ma takie być Vox Machina i to działa, bo mamy zupełnie inne podejście. Natomiast jeżeli chodzi o Dragon Age Absolution, to ten stara się być tym właśnie Vox Machina, tylko że w bardzo poważnym, dojrzałym przynajmniej do tego momentu uniwersum, a żeby tego było mało, to te żarty, które się pojawiają w tym serialu, są tak czerstwe, tak nieśmieszne i zazwyczaj oczywiście kręcą się wokół czego? Wokół tego, że oni się kochają, bo są homoseksualistami, nie? Więc to takie zabawne, że jest krasnolud i on leci na tego mężczyznę, więc pokażmy to 5 razy w jednym odcinku, że oni to się mrugają, bo to takie to właśnie to sprawia, że ja kocham uniwersum Dragon Age'a, to dokładnie to, za to lubimy Dragon Age'a i dziękuję, że ten serial powstał. Mistrzostwo świata. Ale może przesadzam, może ten serial jest wybitny, może jak zwykle pierdzielę głupoty, nie wiem. Jeżeli przesadzam, napiszcie o tym w komentarzach, ja chętnie to przeczytam, a na ten moment do widzenia, cześć, czołem, idę się popłakać gdzieś w kącie.